Dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu. E, dzisiaj zaczynamy vloga od spaceru. Mamy niedzielę, piękna pogoda, wczoraj mieliśmy zimę w Warszawie, a dzisiaj z powrotem mamy jesień. Ja się właśnie wybrałam na spacer w miejsce, gdzie jeszcze nie byłam, więc z chęcią poznam i też Wam pokażę, żebyście poznali nowe miejsce w mojej okolicy. Oczywiście cały czas jesteśmy na Woli. Idziemy do Lasku na Kole. Nie byłam tam jeszcze, a to jest dosyć blisko mnie, więc mam nadzieję, że polubię, bo to jest tak naprawdę las. Także jestem bardzo ciekawa. Widzę, że tam ludzie spacerują, biegają, bardzo dużo osób teraz jest, także no cieszę się, że wyszłam. Jest piękna pogoda.
Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. Frozen.
Właśnie się ogarniam do wyjścia, bo miałam dzisiaj załatwić jedną sprawę yy, i załatwię ją, ale miałam jeszcze iść do urzędu miasta. E, ale się nie wyrobię, ponieważ zobaczyłam w swoim kalendarzu, mam jeszcze dzisiaj spotkanie online o czternastej, które potrwa trochę. No więc się nie wyrobię, dlatego chyba przełożyłam ten urząd miasta na następny tydzień, chociaż chciałabym mieć już to za sobą. E, no bo nie wiem, ile mi tam zejdzie, nie? Wiadomo, jak to w urzędach jest, e, więc zobaczymy. No i zbieram się do wyjścia i chciałam Wam pokazać moje nowe zapachy z Made in Lab, ponieważ ostatnio wypuścili kolejne właśnie zapachy nowe, jest ich aż dwanaście, więc no, można wybierać kolejne. I tak szybko Wam powiem, który sobie wybrałam. sześćdziesiątka trójka to jest Versace Versense. To jest pierwszy mój zapach Versace, jakoś nigdy no nie myślałam, że mi się spodobają. Następnie mam sześćdziesiąt osiem i to jest Yves Saint Laurent Mon Paris. I dzisiaj tym właśnie będę pachnieć, więc zaraz się tutaj popsikam. Oczywiście buteleczki, tak jak ostatnio, klasyczne, przepiękne. No, bardzo ładny zapach. Także dzisiaj Yves Saint Laurent, mm, piękny. I jeszcze trzeci zapach, który mam z nowości, to jest siedemdziesiąt jeden i to jest Lancome Miracle. E, ja już Lancome też jedną buteleczkę mam, taką inną, i to jest Lancome La Tresor, coś takiego. W każdym razie nieważne. I chciałam Wam powiedzieć na szybko, jaka jest teraz promocja, bo ostatnio bardzo dużo osób się zainteresowało tymi zapachami, bardzo się cieszę. No więc zbliżają się święta i automatycznie też mamy promocję trzy plus jeden. To jest bardzo, bardzo fajna, atrakcyjna opcja. Wrzucacie sobie do koszyka cztery zapachy sto mililitrowe i automatycznie Wam przelicza w koszyku e, czwarty zapach za jeden grosz. I te promocje się jakby podwajają, czyli jeżeli chcecie zamówić sześć plus dwa, tak samo będzie, tak? Czyli trzy plus jeden, sześć plus dwa. Jak najbardziej zostawiam Wam linka w opisie. Zachęcam do zakupu, bo pojemnościowo są naprawdę bardzo duże te mm, perfumy, przepięknie pachną, utrzymują się na ubraniach, na włosach. E, jest ich dużo. E, no, ładny też prezent pod choinkę, nie są drogie, a pachną naprawdę przepięknie, także polecam Wam, jeżeli nie mieliście pomysłu na prezent, no to już macie. Last but not least, jak to mówią po angielsku, czyli ostatnie, ale nie najgorsze, nie, wiecie, nie nieważne, ważne, bardzo ważne. Chodzi o to, że razem z Malwiną, Malwą, którą gdzieś tam zawsze widzicie, <laughs> robimy w tym roku zbiórkę dla Domu Dziecka. Malwa już organizuje to po raz trzeci, więc trzecia edycja. Tym razem będą to dwa domy dziecka tutaj w Warszawie. I ja o tym wszystkim mówiłam na Instagramie, ale pomyślałam, że może tutaj też Wam o tym wspomnę, dlatego że zbieramy różne artykuły. Głównie są to kosmetyki, artykuły do domu, takie chemiczne, chemia po prostu, różne chusteczki, no taka chemia domowa. Więcej właśnie szczegółów jest na Instagramie. Tutaj chciałam Wam wspomnieć, żebyście sobie zajrzeli i jeżeli chcecie, to byłoby super, gdybyście pomogli. Po prostu wysyłacie wtedy taką paczkę, nie musi być ona duża, bo tak naprawdę, wiecie, każdy wyśle dwie, trzy rzeczy i już zrobi się dużo. Wysyłacie wtedy taką paczkę albo do mnie, albo no, do Malwy. My to wszystko razem spakujemy i zawieziemy właśnie do tych dwóch domów dziecka. Byłoby fajnie, gdybyście wzięli udział. Po więcej szczegółów albo Was odsyłam na Instagrama, albo piszcie do mnie w jakiejś prywatnej wiadomości lub też w komentarzu. Postaram się też opisać to w opisie i e, dodać ewentualnie jakieś takie ważniejsze informacje, ale, ale tak głównie to o to chodzi. No i robimy taką właśnie akcję na, na Instagramie do końca w zasadzie jakby tego odliczania do świąt, więc tak około trzech tygodni będziemy zbierać sobie te wszystkie rzeczy, a później zawieziemy. No, także jeżeli chcecie się przyłączyć, pomóc, to zachęcam.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean.
Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time.
No i nadszedł ten nieunikniony moment, pierwszego grudnia, dzisiaj już, także można na legalu pić herbatę w świątecznych kubkach i rozpakujemy sobie kalendarze. Nie będę rozpakowywać ich codziennie, spokojnie, jeżeli ktoś by już się zaczął obawiać. Raczej e, tak czasami, em, a codziennie, jeżeli ktoś będzie ciekawy, to na pewno będę wrzucać na Instagrama. Mm, ale dzisiaj jako pierwsze okienko stwierdziłam, że na vlogu fajnie byłoby sobie otworzyć, więc zabieramy gigantyczny kalendarz z Be Glossy i Sinsay i patrzymy, co znajdziemy w środku. W jedynce znaleźliśmy taki krem, e, łagodzący dla mm, wrażliwej skóry z Clareny. Taka miniaturka, powiedzmy. Nie jest to duży krem, trzydzieści mililitrów, ale myślę, że taki idealny pojemnościowo. No jestem ciekawa, to będzie raczej taki mm, ochronny. Zobaczymy, czy to nie jest czasem taki na zimę, ale jak coś, to będę go używać na wieczór, na noc, dlatego że nie widzę tutaj S P F, a ja jednak staram się używać filtrów. No ale na wieczór, na noc myślę, że powinien się sprawdzić. Czas na drugi kalendarz. O, jak się odbijam tutaj w tym sreberku. Znalazłam jedynkę, żeby nie tracić czasu i widzę, że mam tutaj kolczyki. O, ładne nawet te kolczyki. To jest kalendarz z Sinsay, więc podejrzewam, że takie kolczyki również znajdziecie w sklepie. Więc jeżeli Wam się spodobały, to wiecie, gdzie uderzać. Bardzo ładne, takie świąteczne. Oczywiście, żeby nie było tak kolorowo dzisiaj, no to musimy trochę tu zawalczyć, bo niestety, ale pojawiły się moje ukochane przędziory. No i co? Opłuczemy sobie tą kalatę i zobaczymy, co z nią będzie. Na razie nie objawia się żadnymi efektami ubocznymi, oprócz tego, że po prostu widziałam te przędziory. Ja Wam może pokażę, jak one wyglądają z bliska, bo nie każdy może wiedzieć, a no możecie znaleźć na niektórych roślinach, tym bardziej teraz w takim okresie zimowym, gdzie mamy powietrze dosyć suche. Widzicie te białe kropeczki? No to właśnie są przędziorki. Tutaj wszędzie wzdłuż nerwa głównego. O, tutaj. I tutaj na bokach. Proszę bardzo, jakie jajeczka. Jakie jajeczka. Tutaj nie ma.
Tu są moje zakupy z Black Friday. Tak, ten wielki dzień nie ominął mnie również. Zdecydowałam się na zakup w Bath and Body Works i na zakup w Homely, dlatego że tam rzeczywiście widziałam te przeceny i na pewno to nie były takie fake przeceny, jak czasami nie, niektóre sklepy oferują, że kupicie coś na Black Friday w cenie, niby na przecenie, a ta cena wynosi tyle, ile normalnie gdzieś tam na przykład miesiąc temu można by było kupić ten produkt. Także tutaj na pewno nie. I tak, jeżeli chodzi o Bath and Body Works, to zamówiłam dwie świece. Pierwsza świeca mm, wygląda tak i ona podobno pachnie tak jak zapach w Stradivariusie. Ja jakoś tak nigdy nie przywiązywałam uwagi do tego, ale ten zapach jest taki, mam wrażenie, męski, ale świeży, na pewno nie duszący, natomiast z tych bardziej takich cięższych zapachów, ale ciekawy, taki, hmm, nie chcę mówić lekki, bo raczej jest z tych takich e, cięższych, nie kwiatowych, owocowych zapachów, ale na pewno nie jest męczący i duszący. A czy pachnie tak jak w Stradivariusie? Nie wiem, musiałabym się przejść do Stradivariusa, bo dawno nie byłam. Ale pachnie przepięknie, tak trochę mydlano. Mm, bardzo mi się podoba ten zapach, także, no bo ja kupowałam zresztą to w ciemno, bo ja nie wiedziałam, jakie to są zapachy, raczej z polecenia kogoś tam na Instagramie czy na YouTubie. Więc cieszę się, że trafiłam. I druga świeca, na którą się zdecydowałam, to jest White Lavender Eucalyptus. I okej. Coś mi to przypomina, ale teraz ciężko mi jest przypomnieć sobie co. Mm, miałam chyba albo e, takie mydło, albo jakiś kosmetyk, tak ym, naprawdę. I to jest lekki zapach, ym, taki ym, ziołowy trochę. Na pewno tutaj jest wyczuwalna lawenda i eukaliptus gdzieś takiej świeżości dodaje. Bardzo ładne też szkło. O, afera coś wariuje. E, bardzo ładne szkło e, i pokrywka tak samo. No także takie dwie, e, no, takie dwie się zdecydowałam. I jeszcze oprócz świec e, wzięłam zapach do samochodu. Dlatego, że nie wiem, czy to jest jakaś nowość Bath and Body Works, czy nie. W każdym razie wygląda to fajnie. Tutaj mamy takie jakby etui do tych zapachów. Można sobie zapachy dokupywać, a etui jest jakby stałe. I to etui oczywiście wybrałam z takim małym sukulencikiem. <laughs> Roślina w samochodzie też niech będzie. I zapach, zapach wzięłam Winter.
W ogóle nic nie czuję, także będę musiała mm, po prostu do samochodu to, to zanieść i, i wtedy poczuję. Dam Wam znać ewentualnie gdzieś na Instagramie. Fajna sprawa, bo jeżeli to będzie intensywny zapach, to super, w końcu znajdę jakieś fajne zapachy, chociaż z Yankee Candle też były w porządku. Przejdziemy do Homely, ja sobie rozpakuję tutaj, bo wszystko jest zapakowane pewnie jakoś w folię, nie w folię. I jak już rozpakuję, to Wam pokażę, co zamówiłam, bo tutaj e, są nie tylko zakupy dla mnie, ale że rozpakowuję tą paczkę, to Wam pokażę już wszystko. Okej, dokopałam się do zakupów, naprawdę dosyć porządnie e, zostało wszystko zapakowane, także bardzo się cieszę. I tak, e, może taki wstęp króciutki. Ja zamawiałam na Homely e, w, z myślą o tym, żeby sobie zrobić lekki zapas e, kubków na zimę. Właśnie zauważyłam, że alokazja puszcza drugiego liścia, kolejnego liścia chciałam zauważyć. Wczoraj jeszcze tego liścia nie było, autentycznie ja wczoraj podlewałam rośliny i, i tego jeszcze nie było. Pokażę Wam za chwilę. Ja się cieszę. E, ale e, wracając, e, chciałam kubki świąteczne, dlatego że teraz jak sobie tam poukładałam w mojej półce z kubkami i wyciągnęłam na wierzch kubki świąteczne, stwierdziłam, że mm, mam ich zdecydowanie za mało, a grudzień jest długi. Więc e, właśnie skorzystałam z Black Friday i udało mi się e, kupić w zasadzie, mm, no trochę mi się udało kupić tych kubków świątecznych. Więc zacznę może od takiego duetu. E, to jest podwójny kubeczek. Mm, za, tutaj normalnie cena była trzydzieści złotych, ale one były dużo tańsze. E, I takie fajne kubeczki na herbatę, na kawę z e, śnieżynką. Ja może je otworzę i zobaczymy, jak one się prezentują. O. Zobaczcie, typowe świąteczne, bardzo ładne takie garnuszki, klasyczne, myślę, że typowe świąteczne. Następnie widzę, że tutaj dwa egzemplarze, jeden jest mój, drugi e, koleżanki, ale zamówiłyśmy w sumie razem, jakby nie było, e, kubeczek z taką pokrywką. Ja teraz sobie parzę trochę m, takich ziołowych herbat, które gdzieś tam muszą się parzyć na przykład przez jakieś, e, przez jakąś dłuższą chwilę. I tak oto zamówiłam właśnie taki kubeczek. Jest przepiękny, nie jest jakiś super duży. O, tak wygląda. E, taki różowy, był jeszcze w kolorze białym, ale stwierdziłam, że różowy będzie ładny, z taką właśnie pokrywką do zaparzania herbaty, czy żeby nie wystygła tak szybko. Także super, naprawdę jest przepiękny i on normalnie kosztował też trzydzieści złotych, ale był na promocji. E, o, ja mam tutaj chyba fakturę, ale tu nie ma cen. Znaczy nie fakturę, tylko do zwrotu, więc Wam nie powiem, ale możecie sobie sprawdzić. Kolejny kubek, który, na który ja się zdecydowałam, to był kubek, który moim zdaniem był masakrycznie drogi. I teraz na tej promocji też wychodził drogo, ale już tak za mną chodził i wszędzie jak go widziałam, to mówiłam, kurczę, ale on jest śliczny. I on jest w trzech kolorach dostępny chyba.
Ja się zdecydowałam na kolor... Co to takie jest? Dziwne. A to chyba brudne po prostu. Em, ja się zdecydowałam na kolor zielony. Ale tak się zastanawiam, bo widzę, że tutaj coś jest... Nie wiem, czy to jest brudne, czy to jest porysowane. E, w każdym razie kubek prezentuje się tak. E, no i jest <laughs> przepiękny, jest taki naprawdę bardzo, bardzo świąteczny. I stwierdziłam, że jak już chodzi za mną, to, to się na niego zdecyduję. Kosztował no, na tej przecenie trochę, trochę ponad czterdzieści złotych, więc dużo jak na kubek, ale no sami przyznajcie, że jest przepiękny. Był jeszcze w kolorze chyba różowym i na pewno granatowym. I o dziwo nie wzięłam granatowego, dlatego że stwierdziłam, że ta zieleń jest naprawdę śliczna. Więc się zdecydowałam na zielony kubek. Tylko ja go muszę tutaj przejrzeć, czy ja go nie będę reklamować, bo znaczy to jest tutaj brudne na pewno, ale tutaj są jakieś takie, jakby nie wiem, mo-, może to fabryczne. No ja go muszę umyć po prostu. Chyba że ktoś już z niego pił. <clears throat> Nie no, bez kitu. Wiecie, jak to bywa czasami na tych promocjach. Tu się coś klei. No nie wiem. E, umyję, zobaczymy. Mam nadzieję, że może iść do zmywarki, ale to się przekonamy. E, dobra. Ja jeszcze zamówiłam dwa kubki, bo jak już weszłam w tą kategorię kubków, no to ja już przepadłam. Ale zobaczcie, jakie śliczne. Takie większe, one były po około dwanaście złotych. Takie większe na herbatę, czy na jakieś duże cappuccino. E, ale na herbatę, na grzańca. Przepiękne są, takie wyglądają, jakby były z takiej ceramiki robione i ręcznie malowane. Nie wiem, ale w każdym razie można wkładać do zmywarki. Ale super. No, przepiękne, przepiękne i w ogóle taki kształt nietypowy, bardzo duży też kubek. Nie wiem, ile on tutaj ma, ale myślę, że o, czterysta mililitrów, więc naprawdę sporo. I co jeszcze? Y, ja już chyba nic nie zamówiłam. Koleżanka jeszcze sobie zamówiła takie malutkie świeczniki. Tutaj jest taki lampion, y, z reniferkiem i dwa razy takie szklane świeczniki. I one, powiem Wam, że są strasznie ciężkie, takie naprawdę solidne, jakby mm, z takiego grubego szkła były zrobione. I normalnie kosztowały po dziesięć złotych, ale no myślę, że na tej promocji były, e, tańsze. I tutaj jest drugi. Nie będę rozpakowywać. E, I okej, ja się już nie rozgaduję, bo mm, trochę tutaj się zasiedziałam przy tych zakupach, ale fajnie chciałam rozpakować, to teraz to wszystko idzie do mycia i będziemy używać. Zamówiłam takie organizery do łazienki, znaczy one tu widzę, że nie są przeznaczone w ogóle do łazienki, tylko na takie biurowe rzeczy. Natomiast ja zamówiłam je z myślą o łazience, żeby sobie tutaj zorganizować te moje szuflady. Bo w tej chwili jakby mam jedną przegródkę I wszystkie te kosmetyki czasami mi tak latają, one są tutaj w ogóle nieposegregowane kategoriami, chociaż starałam się, ale jednak em, takie organizery są bardzo pomocne, dlatego do dwóch szuflad zamówiłam. Tutaj co prawda mam takie pudełka, ale jak już stwierdziłam, że kupuję tu, to kupuję tu. <laughs> Bo tutaj mam produkty do włosów, tutaj też, tu jeszcze jakieś maseczki, tutaj produkty do higieny. No i tak, wiecie, no i jest trochę bałagan. Um, więc teraz będzie czary mary i wszystko tutaj inaczej poukładane.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times.
Tak to się teraz prezentuje. I może nie ma wielkiej różnicy, znaczy tutaj na pewno jest widoczna w tej pierwszej szufladzie. Mam patyczki, mam waciki już wyciągnięte z opakowań, więc to też już schludniej wygląda. Tutaj mam maski, mam też peeling do ciała, który jest boski, ja Wam go polecam. Jest naprawdę świetny. Tylko żebyście go widzieli, nie? O, super jest, przepięknie pachnie i nie jest taki standardowy. Mam wrażenie, że używają go w różnych miejscach typu spa, bo naprawdę jest super. Peelingi, tutaj mam toniki, płyny micelarne, płyn do soczewek, dezodorant, szczoteczki, kremy, serum i tak naprawdę wszystko. A tutaj miałam, mam to, co miałam, czyli włosy, maseczki, jeszcze jakieś sole do kąpieli, nie mam wanny, ale co tam. I tutaj do włosów też produkty, no tak, tak to wygląda. Przyszłam właśnie sobie zrobić makijaż. Mamy przepiękne słońce. W końcu bardzo ładna pogoda, także dzisiaj też zaraz wychodzę, <laughs> więc skorzystam z tej pogody. Ale zanim to oczywiście musimy sobie zrobić makijaż. W sensie musimy, nie musimy, ale chcemy. I dzisiaj będę sobie testować taki zestaw z Makeup Revolution, a w zasadzie z Revolution, bo marka zmieniła już jakiś czas temu właśnie nazwę. I mamy tutaj przeróżne rzeczy, jak pędzle i chyba jestem najbardziej ciekawa. Produkty do ust, paletka do oczu, do konturowania i chyba to jest róż do policzków. Takie zestawy Makeup Revolution możecie znaleźć na drogerii Glamis i tam one naprawdę bardzo tanio wychodzą, więc polecam sobie zajrzeć, linka znajdziecie w opisie. A teraz oczywiście z pomocą tutaj zainteresowanej głównej zrobimy sobie makijaż. Jeśli chodzi o te cienie, one są w takiej kolorystyce mm, bardzo, bardzo codziennej, szaro-różowej bym powiedziała. Mm, więc sobie przetestuję od razu te pędzelki. One widzę, że są takie dosyć małe, więc jeszcze muszę się Wspomóc moim. E, hmm. No będzie, o, może hmm, troszkę ciężki wybór. Potrzebuję też lusterka. Ja poza tym tak, no bardzo dawno nie robiłam w ogóle żadnych makijażów oczu. Makijażów, makijaży oczu. Okej, takie przydymione oko. Myślę, że będzie ok. Nie będę tutaj więcej kombinować, dlatego że mogę przesadzić, a tego nie chcę. I teraz tak, tutaj mamy róż, dosyć intensywny i to jest kolor Swan. Swan, Swan. Um, chyba tak. No, naprawdę jest bardzo <laughs> intensywny. W kamerze widzę, że jeszcze bardziej niż na żywo. Ale yy, hmm, no, jestem ciekawa. Bardzo dawno nie nakładałam różu pędzelkiem, dlatego że ostatnio nakładam głównie róż w kremie, taki, który mam tutaj z Eveline i jego nakładam gąbeczką. Bardzo mi się fajnie ta metoda sprawdza, stąd też nie używałam ostatnio żadnego mm, takiego różu sypkiego. No dobra, nie jest e, intensywny. Nie wiem, gdzie mam się patrzeć. Okej. Okay. Jest taki bardzo jaskrawy, wręcz taki rzucający się w oczy, nawet na twarzy. Ale no rzeczywiście nie trzeba go jednak dużo. Ech, zaraz to naprawimy wszystko. No zdecydowanie trzeba uważać z tymi kosmetykami, bo są naprawdę bardzo napigmentowane. Ale jeżeli ktoś ma już taką wprawę właśnie w nakładaniu tego typu produktów, to myślę, że bez problemu sobie poradzi. Nie są one takie... W sensie można je kontrolować, ale raczej są z tych takich intensywniejszych. Mm, Okej. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, to nałożę sobie może coś innego, bo tutaj te kolory akurat tak średnio mi przypadły do gustu. Jeśli chodzi o tusz, to standardowo srebrna wersja Eveline Fiberlast. I na usta chciałam dzisiaj przetestować sobie nową pomadkę, którą znalazłam w dzisiejszym kalendarzu adwentowym, w dzisiejszym okienku. I jest to pomadka z Pierre René, jedenastka, kolor jedenaście i ona jest dosyć ciemna. To jest bardziej taki mm, fiolet albo um, brudny róż, o, to chciałam powiedzieć. Zobaczymy. Ja raczej na co dzień nie chodzę w takich kolorach, ale stwierdziłam, że dzisiaj zrobię wyjątek i się przekonamy. Na szczęście nie jest to czerwień, bo ja totalnie nie noszę czerwieni, ale taki kolor może być ładny.
No, bardzo ładny kolor, bardzo ładny kolor. E, ta pomadka, ją się maluje jak masełkiem. Jest bardzo, bardzo taka kremowa. Mm. Mam wrażenie też, że nie będzie um, wysuszać ust, dlatego że jest właśnie taka bardziej, mam wrażenie, nawilżająca niż wysuszająca. I przepięknie pachnie takimi ciasteczkami, czekoladą, czymś takim, także świątecznie bardzo. Fajna, zobaczymy, jak będzie się utrzymywać, jak będzie schodzić też z ust. Zobaczymy. Choinka już stoi, teraz czas ją tylko ozdobić. No i można zaczynać święta, także szybki timelapse z ozdabiania choinki i pokażę Wam efekt końcowy.
Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh.